Witajcie. Bardzo ciekawy temat na erze Wodnika. Temat, który sam kiedyś poruszę w jakichś swoich nagraniach, bo twierdzę, że mam tu trochę praktyki. Bogactwo będzie efektem ubocznym tego zamiaru. Moi drodzy, zaczyna autor, ludzie, którzy promieniują pozytywnymi myślami, promieniują bardzo silną energię w swoim codziennym życiu na pole energetyczne ludzkości. Promieniują tą energię. Z wodnikiem mam czasami takie problemy, bo on bardzo długie, rozbudowane zdania ma. Czasem je dzielę na dwa. Czytamy dalej. Pozytywne myśli są zdolne pozostawić dużo mocniejsze ślady w globalnej świadomości niż myśli negatywne. To jest dokładnie tak samo jak ze zmarszczeniem brwi. Wykrzywienie twarzy zabiera więcej energii niż uśmiech. Kiedy spędzamy czas wśród ludzi, którzy promieniują pozytywnością, to zaczynamy czuć wpływ tych myśli w swoim wnętrzu. Aura dobrego nastroju może pojawić się bez przyczyny. Są to wzajemne powiązania w działaniu. Każdy tego doświadczał w swoim życiu. Gdy obok was są szczęśliwi i pozytywni ludzie, to czujemy się tak samo. A gdy tylko wchodzimy w interakcję z człowiekiem melancholijnym i negatywnym, to powstaje uczucie dysharmonii. Tak właśnie się dzieje, gdy jesteśmy w pobliżu ludzi negatywnych. Jest to wynikiem nieodpowiadających nam wibracji. Podobne przyciąga podobne i będziemy przyciągać tych, którzy są tacy jak my. Jeśli wypracujemy w sobie nieświadomy nawyk, aby zawsze tworzyć pozytywne myśli i działania, to wtedy będą płynąć do nas podobne fale. W naszych rękach są klucze do własnego losu. Bez względu na to, czy uznajemy tę rzeczywistość świadomie, czy też dzieje się to poza naszą świadomością. Moc jest w naszych rękach. Każdy z nas ma moc zareagować pozytywnie lub w negatywny sposób. Każdy posiada wolną wolę. Tego nie można odebrać. Wszystko, co powstaje, jest odbiciem mentalnych wzorców, które się manifestowały jako stworzenie. Zbieramy to, co zasiejemy. Jeśli wykorzystujecie swoje intencje dla zaspokojenia egoistycznych pragnień, to proces kreowania rzeczywistości przekształca się w wampiryzm.
Można to nazwać czarną magią, manipulowaniem rzeczywistością z krzywdą dla innych. To jest nadużycie. Zamiast używania swojej mocy, aby stać się bogatymi i sławnymi, możecie przynieść dobrobyt i obfitość, czyniąc coś wielkiego dla poprawy losu ludzkości. A sława i bogactwo będą skutkiem ubocznym tego zamiaru pomagania ludziom. Błogostanu wszystkim, którzy wspierają i dzielą się tą pracą.